Jak dodajemy własne protokoły treningowe? Aby dodać własne protokoły treningowe, klikamy w przycisk ustawień z kołem zębatym na pierwszej planszy oprogramowania lub w oknie prowadzenia treningu. Po kliknięciu otwiera nam się okno ustawień. Klikamy w zakładkę protokoły i aby dodać nowy protokół, klikamy w przycisk z plusem. Tutaj wpisujemy protokół, jaki chcemy dodać, na przykład S M R Theta High Beta. Klikamy OK. Po kliknięciu OK dodaje nam się nowy protokół. Musimy dodać odpowiednie parametry. Każdy protokół może mieć maksymalnie trzy fale. Dodajemy je klikając przycisk Dodaj parametr. Klikamy ten przycisk trzy razy. Teraz musimy wybrać odpowiednie fale. Klikamy trzy razy, aż otworzy nam się lista fal. Wybieramy zgodnie z tym, co ustaliliśmy, falę S M R, Theta oraz High Beta. Pamiętajmy również, aby prawidłowo zaznaczyć, które fale promujemy. Zawsze są to fale pozytywne, czyli alfa, beta jeden, S M R i gamma. W naszym przypadku będzie to tylko fala S M R. Pozostałe fale odznaczamy. Klikając OK, akceptujemy nowy protokół. Sprawdźmy, czy nowy protokół dodał nam się do listy protokołów w oknie treningu. Rozwijamy listę i mamy nasz nowy protokół. Tak dodajemy własne protokoły treningowe.